Cześć, witajcie, tutaj Marcinek LWO, no i lecimy z kolejnym poziomem Enchanted Earth. Znaczy poziom, który już robiliśmy raz, powtarzamy go, bo nie zostało zrobione z niego wszystko. Dostaliśmy teraz kluczyk i możemy zabawić tutaj troszeczkę dłużej. Żabki. Miło, miło. No dobra, no to zaczynamy. My już tu byliśmy ogólnie. Żaby nic nie dostajemy. No dobra, przykro się mówi. A i znowu żaby. Ja może pobiegam i tak z Enchanted Swordem. Okej. Nie, jeszcze nie tutaj. Dobra, lecimy tędy. Tu mamy jeszcze zamknięte, dobra. To lecimy w drugą stronę. Oczywiście kamera jak zawsze super do ustawienia. Okej. Pozbądźmy się plebsów. Dobra. Dobra. Tu musimy znaleźć Earth Rune, dobra. O nie, kolejne skakanie. <clears throat> Już niemiło to widzę. Au, tutaj mamy zblokowane. Lecimy na górę. Dobra. Tu mamy głaz. Dobra, głazu nie rozwalimy. Dobra, tutaj też nic. Zostaje nam jedna dróżka.
Dobra, tu widzę leczenie, to mi się przyda zaraz. Dobra. Odnowimy i fiolki. Fiolki też się zawsze przydają, jak widzicie. Dobra. No, troszeczkę złota znalazłem. Dobra, czas wejść po tym. Zobaczmy, gdzie to nas w ogóle przewali. A, spadłem. Dobry jestem. Mhm. Kamera tej gry i tak zawsze mnie będzie rozwalała. Dobra, lecimy. Znaczy lecimy. Jesteśmy na wyciągu. Dobra, kolejny wyciąg. Coraz wyżej. Szalenie. Ciekawe, gdzie nas to doprowadzi. Okej. Okej, zniszczmy te żaby. A, i się trochę naganiam za nią. Dobra. Wspinamy się. No i ciekawe, doprowadziło nas to do jaj. Ale jaja. Spróbujmy to rozwalić hammerem. Dobra, więc musimy zrzucić te jajka. Przepaść najlepiej.
Znaczy dobra, no rzucimy stąd. <laughs> Copper Shield. Pozdro. Dobra, udało nam się uniknąć. No i tutaj mamy Earth Run. Dobra. Zaraz sobie zejdziemy. I musimy zjechać, użyć tego Earth Runa tam, tak właśnie tam, gdzie pamiętamy, gdzie próbowałem wejść. Dobrze, że żaby zabiliśmy, bo by nas zaatakowały z każdej strony i prawdopodobnie moglibyśmy stracić całą butelkę życia, a takie buteleczki są nam zawsze przydatne. Dobra. Hop, na drugą windę. No i się cofamy. Dobra, może troszeczkę inaczej taktycznie teraz zrobimy. Nie będziemy wbiegać w te żabki, tylko będziemy rzucać Axem. On jest dystansowo, a żabki dystansowo teraz mało atakują. Dobra. Dobra, weźmy Axe. Dobra, żabka już nie skacze. Teraz my skaczemy i mam nadzieję, że nie wpadniemy. Dobra, dobra. Tu mamy challenge, tak? Może obkupmy. Zenchantujmy coś. Nie, nie da się. <clears throat> Dobra, żeby wejść. Co musimy zrobić? Shadow Artifact? Kiedy ja mam mieć Shadow Artifacta? No dobra, widocznie czegoś jeszcze nie zebrałem w którejś lokacji. Wyjdziemy stąd.
Ja zobaczę, czego jeszcze nie zebraliśmy. Oczywiście pominęliśmy w poziomie Sleeping Village, dlatego nie było tego ptaszka. Enter level, tak, replay. Ja na szybko powtórzę ten poziom. Pokażę wam jeszcze moment, który pominąłem. Dobra, więc rzeczą, którą pominąłem, jest ten save. Miałem ten save key i go nie użyłem, gdyż nie spodziewałem się, że to może być save rozdzielczościowo. No i jest Shadow Artifact. Dobra, więc z powrotem jesteśmy na miejscu. Musiałem przejść od nowa cały poziom, ale szybko poszło i całkiem sprawnie, więc używamy na tych drzwiach Shadow Artifact. Drzwi stają się dla nas otworem i wskakujemy do środka. Wow, prawie wpadłem. Musimy użyć wiatru. Mamy puzzle. Jeden to jest ogień. I tak dalej, i tak dalej. No. Musimy najpierw otworzyć drzwi z kielichem. Artefakt też zwany Shadow Talisman. I potem wychodzimy. No tak, dobra. Look at the switches on the floor. Trochę. I dupa. Dobra. Jesteśmy w miejscu tym. Więc fire. Potem jest earth. Water. I wind. Nie?
To jeszcze raz. Nie, wind, fire. Dobra, muszę teraz na szybko wybrać. Do cholery jasnej. Jeszcze raz. Fire. Earth. Water. Wind. A może to jest woda, dobra. Fire. To jest wind. Earth. Water. I wind. Też nie. No to do cholery jasnej. <clears throat> Fale to woda. Spoko, czyli drzewo to wiatr. Czyli ogień, ziemia, woda i wiatr. Teraz ma być dobrze. No. Fajnie wiedzieć, że drzewo to ziemia. Znaczy, że drzewo to wiatr. Dobra, multum duchów. Jest to Shadow Demons. Dobra, wszystko się otworzyło. Tu mamy Shadow Talisman. Tu mamy życie i wyjście. To nie. Tu mamy kielicha, którego nie możemy zebrać, bo nie mamy nic procentów. Super. No to wychodzimy. Dobra. Myśleliśmy gdzieś tam.
What have you done? Once again, the Shadow Demon.
Dobra. Teraz demony możemy Ale Jezu, ale to ma obrażenia. Wow, nie wiedziałem, że to aż tak.
Wow. Hardkorowo. Powiem tak. YOLO. Dobra. 35% już. Tu się pojawią. Dobra, pojawiły się. 41. Dobra. <clears throat> Jeszcze połowa. Tu możemy kupić Enchanted Weapon. Dobrze. Supply. Dobra. Nie wiem, czy opłaca się biegać z tym, ale dobra, spróbuję. Już myślałem. Dobra. 52. Tu jeszcze nie damy rady wejść.
Mamy Shadow Talisman. Dobra, wracamy. Dobra, mamy już 50 parę procent, nie jest źle. I według temu, jeśli zabijemy wszystkie Shadow Demony, jakie widzimy, będziemy mieli 60%. Musimy mieć 60%, żeby wykonać kolejny krok. Come the place where the gargoyle is splitting red energy at you. Dobra, rozumiem. Czyli musimy mieć około jakieś 60%. I dopiero możemy użyć na tych właśnie gargulców, tych czerwonych, Shadow tego, co zdobyliśmy przed chwilą. Teraz musimy znaleźć te 8% gdzieś. 8% prawdopodobnie tutaj będzie gdzieś. Dobra, tu musimy użyć X-a. Nie, i jeszcze. Dobra, my sobie wejdziemy tu. I jeszcze kilku procentów brakuje. No dobra, ale coraz bliżej jest. Dobra, nie mamy innego wyjścia. No, jest maksymalnie wyzbierane. Przecież tutaj nigdzie nie ma. Chodzę dookoła. To zostaje nam wrócić i użyć tego <clears throat> soula. Dobra. Shadow Talisman. Jeszcze nie.
No to... No Shadow Demon. Shadow Talisman. No. Tak. A, tutaj. Dobra. Oto użyliśmy Shadow Talismana. I boss, boss, boss. Dobra. Flaming Longbow. Bardzo podobnie dobra opcja na tego bossa. A Jezu! Dobrze, mamy farta. Musimy uważać. No i co? No i jak ja mam to... Mam podskakiwać? Dobra, 800. Dobra, jeden padł. I padł drugi. Dobra, mamy 88%. Mamy tu życie. Było naprawdę kiepsko. Potrzebujemy jeszcze 12%, żeby odblokować kielich. Mam nadzieję, że tu po drodze gdzieś się znajdzie te 12%. Kompletujemy dalej życie. Dobra, jest naprawdę ciężko. Ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Owszem. Dobra.
To jest fiolka z życiem. Kolejna fiolka. No i musimy zejść w dół. O, zeszliśmy w tym miejscu. Jest, dobra, demony. To nasze zbawienie, że tak powiem. Do kielicha. Dobra, mamy kielich już cały zebrany. Możemy wracać po niego. Boss ogólnie nie był ciężki, tylko ta platforma mnie nasiekała najwięcej. Dobra, schodzimy. Idziemy po naszą zdobycz w postaci kielicha. Sala bohaterów czeka już na nas. My wychodzimy. Idziemy do wyjścia, tak. Mam nadzieję, że poziom murówczany nam zaliczyło ostatnio. Dobra, musimy jeszcze ich zawalczyć. Dobra. Oni się trochę zbagowali. A my wychodzimy. I Hall of Heroes, tak. <clears throat> Zobaczmy, co tym razem dostaniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tu nadal na dole nic. Pobiegnę tym razem w prawo. Tu nadal nic. Tu mamy do odblokowania. Tu pusto. Tu też nadal nic. Nie, no to tylko pan Siekiera nam zostaje. Dowiedzmy się, co dostajemy. Tak, tak. Więc dostaliśmy skrzynki. Ze złotem. Super. Starałem się na skrzynki ze złotem. No dobra, no cóż. Noż nie tak musiało być. Dobra, idziemy stąd. Tak. Ja się dowiemy, czy wszystko w tym poziomie zostało zrobione. Musi być i kielich, i ptaszek. Jeśli ptaszka nie będzie, to znaczy, że jeszcze musimy tu wrócić. A tego bym już nie chciał.
Więc odblokował się nowy kawałek. Save progress, tak. No, no, no. Memory 1. Sleeping Village, zapisz. Tak, dobra, udało nam się tą całą planszę skończyć. Następna plansza to Pulse of the Ancient Dead. Dobra, no a tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!